Prace studentów i absolwentów pracowni rzeźby w ceramice krakowskiej ASP można oglądać w galerii Na styku.
To wyjątkowa wystawa. W jednym miejscu zgromadzono prace kilkunastu artystów, którzy rzemiosła uczyli się w pracowni rzeźby w ceramice na Krakowskiej Akademii Sztuk Pięknych. W Chrzanowie pokazywane są prace studentów i absolwentów tej uczelni z ostatnich 2 lat. Wystawa jest bardzo różnorodna i piękna. Daje także szansę na dostrzeżenie tego, co dominuje w sztuce współczesnej.
Ten zestaw prac próbuje w sposób tyleż ambitny, co skuteczny utrzymywać się na takim poziomie adekwatności do tego, czym sztuka współczesna dzisiaj żyje, szczególnie czym żyje rzeźba. Dotyczy to generalnie formy plastycznej, bo oczywiście technologia jest, jak to zwykle w tego typu przypadkach, zbudowana w oparciu o dwie podpory, tradycyjną i eksperymentalną, więc tu widzimy i klasyczne rozwiązania co do modelowania, szkliwienia i tak dalej, i tak dalej, całej tej kuchni warsztatowej, ale również eksperyment, który jest nieodzowny, żeby nawiązać żywy, sensowny dialog z adekwatnością technologiczną, cywilizacyjną, która nas otacza, która jest wymagana w współczesnym dziele sztuki.
Takie wystawy organizowane są cyklicznie. Organizatorzy starają się pokazać pracę wszystkich studentów z danego rocznika lub dwóch ostatnich roczników. Ponieważ artyści tworzyli w jednej pracowni, wystawę łączy technologia, która jest dość spójna, bo oparta na technologii pracowni.
Studenci chętnie pracują w masach szamotowych, bo jest to masa rzeźbiarska szalenie. Oni lepią z ręki te swoje obiekty, ale też w ostatnich latach pojawiały się formy odlewanej, odlewanej i przekształcanej. Na tej wystawie też takie formy się pokazały. Także to taka trudna technologia, bo to jest technologia przemysłowa do odlewania, trzeba mieć jakby warunki. Niemniej nasi studenci walczą dzielnie z warunkami i też pokazujemy tutaj na tej wystawie formy odlewane, czyli zwielokrotniona forma rzeźbiarska.
Na wystawie pokazana jest sztuka nieużytkowa, bo w tym specjalizuje się Krakowska Akademia. Prezentowane tu prace zachwyciły gości wernisażu tej wystawy. Można było nie tylko zobaczyć sztukę współczesną, ale także porozmawiać z jej twórcami. Wystawa miała także nieco inne oblicze. Przed Miejskim Ośrodkiem Kultury, Sportu i Rekreacji ustawiono piec węgierski, czyli tradycyjny piec używany do wypalania ceramiki. Goście wernisażu mogli więc nie tylko zobaczyć rzeźby, ale także niemal początek ich powstawania, czyli proces wypalania. Okazuje się, że stworzenie takiego pieca jest bardzo proste.
Można kupić trochę cegieł szamotowych i można samemu zabawić się w ceramikę. Kupić jakąś glinę, czy ukopać, nawet urobić, wyrzeźbić coś, ukleić coś, tak bym to nazwał, i w takim piecu można to wypalić. Przecież tam nawet dochodzi temperatura do 1200 stopni. Jakie to jest zjawiskowe, szczególnie w nocy. Wypał trwa około 24 godzin. Technologia jest bardzo prosta.
Piec węgierski przed Moksirem płonął przez całą dobę, potem go rozebrano i okazało się, że w środku była niespodzianka, czyli rzeźby. Efekty pracy tego pieca można podziwiać w galerii Na styku, bo tam trafiły wypalone rzeźby. Generalnie warto tam zajrzeć.
Warto przyjść, żeby zobaczyć, że rzeźba To nie jest tylko to, co się w tej chwili w sztuce dzieje, co jest przede wszystkim przez media rozmaitego rodzaju pokazywane. Że jednak na pograniczu pewnych wartości jest sztuka, która jest przyswajalna dla przeciętnego widza, ale też dla wyrafinowanego. Że jednak na peryferiach jest tworzona sztuka, która mówi o pięknie, dobru i jest to sztuka, którą chciałoby się mieć nawet w swoim pomieszczeniu. I sądzę, że po to warto by chyba przyjść, żeby zobaczyć, że sztuka ma rozmaite oblicza.
Wystawa w Galerii Na Styku czynna będzie do 22 października.